Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na 29 dzień grudnia. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Łukasza, rozdział 2, wersety od 22 do 35. Gdy upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby przedstawić Go Panu. Tak bowiem jest napisane w prawie pańskim: każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze parę synogarlic albo dwa młode gołębie, zgodnie z przepisem prawa pańskiego. A żył w Jeruzalem człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek sprawiedliwy i pobożny, wyczekujący pociechy Izraela, a Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż zobaczy Mesjasza Pańskiego. Z natchnienia więc Ducha przyszedł do świątyni, a gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia, błogosławił Boga i mówił: Teraz, o władco, pozwalasz odejść słudze Twemu w pokoju, według Twojego słowa, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, które przygotowałeś wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. A jego ojciec i matka dziwili się temu, co o nim mówiono. Symeon zaś błogosławił ich i rzekł do Maryi, matki jego: Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą, a Twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Moi drodzy, widzimy przepiękną scenę ofiarowania w świątyni jerozolimskiej, kiedy to Maryja i Józef wnoszą małego Jezusa do świątyni i niesamowite spotkanie ze starcem Symeonem, człowiekiem, który rzeczywiście żył w głębokiej relacji z Panem Bogiem. Jak czytamy u Łukasza, Duch Święty spoczywał na nim. Symeon był posłuszny Duchowi Świętemu, a więc miał tę głęboką relację z Bogiem i co więcej, otrzymał również bardzo konkretną obietnicę, że nie odejdzie z tego świata, dopóki nie zobaczy Mesjasza Pańskiego. I posłuszny Duchowi Świętemu przychodzi w tym momencie do świątyni i spotyka Maryję, Józefa i małego Jezusa. I to, co wypowiada, jest niesamowite, bo to proroctwo o tym, że Jezus jest światłem na oświecenie pogan i chwałą ludu Izraela, jest niesamowitą rzeczywistością, która rzeczywiście się sprawdza. Kiedy człowiek otwiera swoje serce na obecność Jezusa, to nasze życie staje się bardziej rozświetlone, bo Jezus jest światłością świata. Jezus jest tym, który przyszedł, aby rozjaśnić ciemności naszego życia. I jeśli dziś przeżywasz jakiś trudniejszy moment w swoim życiu, jeśli dziś przeżywasz jakąś ciemność, tak to nazwijmy, to pozwól Jezusowi bardziej zamieszkać w twoim sercu. Pozwól, żeby On bardziej działał. Spróbuj bardziej otworzyć swoje serce na relację z Nim. Pozwól, by On działał w twoim życiu. Staraj się więcej czasu spędzać na modlitwie. Wsłuchuj się, wczytuj się w Jego Słowo. Pozwól, aby to Słowo nieustannie pracowało, nieustannie dotykało, przemieniało Ciebie. Jezus naprawdę może wnieść do naszego życia wiele radości i światła, bo On jest tą światłością, którą Bóg też obiecał swojemu ludowi. Moi drodzy, pozwólmy, by Jezus działał w naszym życiu. Diabeł chce nas trzymać w ciemności. Diabeł chce, abyśmy właśnie doświadczali pewnych trudności i dlatego taka jest dzisiaj walka o człowieka. Dlatego diabeł próbuje za wszelką cenę nas uzależnić od różnych rzeczywistości. Dlatego próbuje nam odebrać nadzieję, wręcz wprowadzić nas w rozpacz. Ale Jezus jest światłością. I jeśli pozwolimy Mu, aby działał, On będzie działał. Bądźmy więc otwarci i przyjmujmy to, co Jezus światło przyniósł do naszego życia. Panie Jezu, dziękuję Ci za to, że jesteś światłością mojego życia. Dziękuję Ci, że kiedyś spotkałem Cię w moim życiu i za to, że jesteś obecny. Dziękuję Ci za Twoje działanie, za to, jak niesamowicie działasz w moim życiu, w życiu każdego człowieka, który Ciebie przyjmuje. Dziękuję Ci, Panie, za każdą Twoją łaskę. Chcę być coraz bardziej otwartym na Ciebie, Panie. Chcę jeszcze bardziej pogłębiać moją relację z Tobą. Chcę, Panie, też prosić Cię za tych wszystkich, którzy są pogrążeni w jakichś ciemnościach grzechu czy trudności życiowych. Modlę się, Panie, o łaskę dla nich. Wejdź do ich życia. Oświeć ich swoją obecnością i daj im łaskę głębokiej relacji z Tobą. Amen. Dziękuję, moi drodzy, bardzo serdecznie za to wspólne zatrzymanie nad Słowem. Pozdrawiam i błogosławię Wam w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.